Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team i dzisiaj robimy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli nagrody za fut Champions i Division Rivals. A jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, a my przechodzimy sobie do odbierania nagród za G jeden. Dwie duże paczki rzadkich zawodników. No, to mi się podoba. Fajnie byłoby coś trafić. No niestety, jeśli chodzi o piki, Team of the Week jest strasznie słaby i w sumie nie ma nikogo, który by zmienił chociaż trochę mój skład. Ale no miejmy nadzieję, że chociaż padnie ten Griezmann pod overall do przepałki. W teorii to najbardziej bym się cieszył z Rafini, który tam ma osiem cztery i no fajny zmiennik by był, a reszta? Uwaga i... ale kupa, dobra, bierzemy sobie we, we, Weghorsta. Tak, Weghorst. Proszę. No dobra, ten Romagnoli może być, no. Szczerze, żaden się nie spodziewał, że to tak słabe piki, żaden. Szkoda, że nie ma tego Rafini, no ale co zrobić. No a my sobie przechodzimy do paczek. Odbierzemy sobie w międzyczasie jeszcze nagrody za Division Rivals. Mam nadzieję, że pierwszą rangę utrzymałem. Utrzymałem i chyba wiecie co? Wezmę sobie paczki nie wymienię, ale będzie potężny opening. osiem paczek do otwarcia, no tu musi po prostu coś paść dobrego, no musi, nie ma innej opcji. Dobra, zaczniemy sobie od tych gorszych paczek, złotej paczki piłkarzy Prime. Fajnie banery, no walkout to wiadomo byłby spoko, ale jakieś banery? Nie ma walkoutu, są banery. Ibrahimowicz. Dobra. I w sumie nic więcej. Dobra, kolejna złota paczka piłkarzy Prime i może jakiś walkout? Wcale bym się nie obraził. Nie ma walkoutu, nie ma baneru, jest Conmebol. No więc może coś się w teorii jeszcze kryć tam. Uwaga. No nic, niestety. Dobra, lecimy sobie teraz z mega paczkami. Te, te najlepsze zostawimy sobie na, na koniec, taką wisienkę na torcie. Mega pierwsza, pierwsza mega paczka. Może jakiś walkout E A, proszę? Nie. Chociaż banery są. Niemcy. Bramkarz. Leno. Dobra, tragedii nie ma, osiem pięć zawsze spoko będzie pod przepałkę, prawda?
Coś jeszcze? Asort! Ostatnia mega paczka. Fajnie by było, gdyby coś wpadło. Walkout? Nie ma walkoutu. Konna... Nie. Nie ma chyba nic. O wow. No cztery najlepsze paczki. No proszę o jakiś walkout, chociaż jeden. Proszę. Jest walkout. Dobra. Francja. S O. Varane, tak jest! To jest! Let's go! O to chodzi! Tak jest! To jest przecież dwieście tysięcy przeszło! O to chodzi! Let's fucking go! Dobrze. On jest niewymienny. Czyli... Czyli tamtego mogę sprzedać. Zajebiście. Dobra, no to, był, to, mi, to mi się podobało, no Varane. O to chodzi, no. Lecimy kolejną paczkę, no. Jestem zadowolony już obecnie z tych, a jeszcze może być lepiej. Walkoutu nie ma, są banery, jest inform. Francja, P O, o, ten z Monako. Dobra. To ciekawy jest. Dwie ostatnie paczki, dwie paczki za sto tysięcy. Walkoucik, poproszę. Poproszę. Poproszę, no nie ma walkoutu, są banery. Hiszpania to nie będzie nic. Oyarzabal? Nie. Oj, oj, o wow. <laughs> Ostatnia paczuszka. Proszę jej, proszę. Wiem, że Varana dostałem, ale proszę. Proszę, błagam. Walkout. E, um, no nie. Co to? Ja pierdzielę. Nie mogę. osiem cztery Grimaldo. No ogólnie skład się nie zmienił, sprzedałem sobie tego Varana wymiennego. No ale ogólnie myślę, żeby tą prawą stronę gdzieś w przyszłości zmienić, no bo to przydałoby się po prostu już coś lepszego, ale no tu w tym Team of the Week totalnie nic nie było, więc przechodzimy sobie klasycznie do meczu. No dobra, skład przeciwnika, o kurde, Thierry Henry, Cristiano Ronaldo Inform, Son Player of the Month, no fajny składzik, fajny, nie powiem, że nie. No będzie ciężko, nie powiem. Inform Cristiano. No w ogóle powiem wam tak, że jak na te piki, które można było trafić, no to tragedii nie ma, no. Mówię, tak naprawdę to albo Rafinha, albo tylko Griezmann by ratował to Team of the Week, no. Jak, jeżeli w ogóle można mówić o ratowaniu, no bo to był dramat, a, a jak wasze piki, no. Mam nadzieję, że wam się udało coś fajnego trafić w paczkach. No ja z tego Varana jestem mega zadowolony, bo mogłem swojego sprzedać.
Dawaj tam Cantona. Odepchnij sobie tego. No, dobrze, <laughs> ale wziął sobie. Po prostu wziął i odepchnął chłopaczyna tego kościelnego i jeden zero. Ogólnie to myślałem, żeby zostawić paczuszki na jutro, bo jutro wyjdzie Team of the Group Stages, ale no musiał być kontencik, więc dzisiaj sobie otworzyliśmy osiem paczek. Może dadzą jakieś fajne S B C w piątek do Team of the Group Stages, to też się coś otworzy. W ogóle o co chodzi z tymi strojami? Czemu ja mam czarne stroje, a przeciwnik ma białe i są obydwa czarne na minimapie? Jej? Czemu? Dawaj Cantona. Weź sobie Laurent na bara. O, Cantona dwa zero? To oczywiście, że dwa zero. Piękna akcja. O wow, nie, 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 nie. Proszę. Oha. Póki co dwa jeden, dwa strzały celne, dwa gole, chłop też jeden strzał celny, jeden gol. No piękne podsumowanie. O wow. O wow, proszę, Kunde, proszę, dobrze. Jeszcze nasza? Oczywiście, łatwo. No, proszę, proszę, nie ma spalonego, nie ma, zostałeś na dole. Dobrze, trzy jeden, o to chodzi. Ja już tam widziałem, że się rusza. Nie ma tak. Mhm. O Jezu, tam Son idzie, oj nie, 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 ale tu Kunde. A, proste, że jakiś <laughs> Cristiano Ronaldo kontra Kunde, co sobie myślał? Nie ma tak łatwo. Ja no, muszę ewidentnie te stroje zmienić, no bo czarno, przecież to mapa mi nic nie daje. Jak mam tak czarno. Dawaj, Carrasco. O wow, co to się stanęło się? Karny! <laughs> Haha. Dobrze. No idealnie, cztery jeden. Bruno w końcu tylko z karnych potrafi strzelać. <laughs> Cantona z hat-triczkiem, a ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!